Uważajcie na swoje dzieci. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć historię, która dosłownie się zdarzyła w dniu wczorajszym, w momencie, kiedy ja to kręcę. Historię, która prawie zmroziła mi krew w żyłach, ponieważ o mały włos nie byłem świadkiem zderzenia czołowego autobusu z dzieckiem. I żeby było śmiesznie, kierowca tego autobusu nie ponosił żadnej winy za zaistniałą sytuację. Mogę powiedzieć, że to był kompletny i lekceważący brak wychowania dzieciaka ze strony rodziców, który nie rozejrzał się dookoła i po prostu wszedł prosto pod autobus. Jakim cudem ten autobus wyhamował, to jest po prostu cud. Więc po kolei. Wracałem sobie oczywiście z autobusu, to było gdzieś między godziną 17 a 18, bliżej może tak 18, powiedzmy 17:45. Padało trochę śnieg, było już ciemno. No i kiedy się zbliżałem do przystanku autobusowego, na którym miałem wysiąść, po prostu wstałem z miejsca, bo chciałem podejść pod kasownik, gdyż ja bilety kasuję przez taką kartę. U nas na Śląsku się to nazywa śkup, gdzie mogę po prostu na tej karcie wpłacać sobie pieniądze i na przykład użyć na bilety autobusowe, bo bilet miesięczny mi się po prostu nie kalkuluje. Poszedłem sobie odbić, no i wróciłem do miejsca siedzącego, gdzie zostawiłem chwilowe plecak. Dosłownie w tym samym momencie, kiedy się odwróciłem do kasownika, mój wzrok był zwrócony na szybę przednią autobusu. I wtedy zobaczyłem to całe wydarzenie, które mi zmroziło krew w żyłach. Otóż dzieciak, nie wiem, ile on miał lat, na pewno nie miał 10 lat, może 7, 8. Po prostu, jak gdyby nic, z kapturem na łbie wszedł sobie na przejście dla pieszych pod jadący autobus, który wcale nie jechał szybko. Kierowca oczywiście zareagował, włączył hamulce, nie jechał szybko, bo gdyby tak było, to ja bym wylądował na przedniej szybie. Ja oczywiście wiadomo, bo fizyka to fizyka, troszeczkę poleciałem do przodu, ale to nie było na zasadzie, że takim jakby przy szybkiej prędkości, że łup, po prostu padłem na to, nie? Po prostu się pośliznąłem, moje buty nie trzymały przyczepności z podłożem. Jak to się stało, że autobus nie uderzył tego dzieciaka, to ja nie wiem, bo przyznam szczerze, w tym momencie, a widziałem to wszystko na swoje własne oczy. Ja po prostu widziałem już fruwającego dzieciaka od uderzenia autobusu, który, przypomnę, kaptur na głowę, nie rozejrzał się, czy cokolwiek jedzie i prosto pod autobus. Mało było tego. On nawet nie zauważył, że o mały włos w niego nie uderzył autobus. Bo po prostu tak się stało, że przeszedł przez te pasy Ale autobus nie wyhamował, on po prostu wjechał na to, tylko że zdążył tak przyhamować, że nie uderzył w niego. A z racji tego, że ja sobie spojrzałem z boku, co się dzieje, dziecko nawet nie zareagowało. On nawet nie widział, że wszedł pod autobus. Kompletnie nic. Idzie sobie swoim tempem, tak jakby się faktycznie nic nie stało. A on przed chwilą prawdopodobnie otarł się o śmierć. Moi drodzy, co mnie zburzyło w tej historii? To właśnie nie zachowanie kierowcy, który nie ponosi odpowiedzialności, ponieważ on jakimś cudem mu się to udało, zareagował i tylko lekceważący stąd dzieciaka. Nie obejrzał się, wszedł, przepraszam za wyrażenie, jak głupi ciul na to przejście dla pieszych. I teraz ja się was pytam. To, że masz pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, możesz się kłócić z kierowcą, ale jak ciebie pierdolnie autobus, to tobie przestanie być do kłótni, bo będziesz miał szczęście, jak przeżyjesz. A nie daj Boże, jak usiądziesz na wózku inwalidzkim. To, co mnie zbulwersowało, to ja się zadam pytanie, jak rodzice wychowali tego brzdąca, że on kompletnie nie wie, jak się zachować na przejściu dla pieszych. Że powinien się rozejrzeć i dopiero wtedy wejść na przejście dla pieszych, tym bardziej, że warunki pogodowe były niesprzyjające. Niestety sypało lekko śniegiem i tak dalej. Podobno te przepisy uległy zmianie, bo podobno było tak przez jakiś okres, że to pieszy miał pierwszeństwo. Słuchaj, chcesz się kłócić, kto ma pierwszeństwo? Proszę bardzo. Ale wiesz, co to jest rozum? Wiesz, co to jest samodzielne myślenie? To znaczy, że okej, może i przepisy są po twojej stronie, tylko co z tego, jeżeli będziesz miał szczęście, jak ledwo przeżyjesz? Co z tego, jeżeli stracisz swoje ukochane dziecko? Zastanowiłeś się nad tym? To przestań mi pieprzyć, kto ma pierwszeństwo na pasach, a kto nie ma, ponieważ w tej akurat sytuacji wszystko dokładnie widziałem na swoje własne oczy. Więc teraz wam, drodzy słuchacze, chciałem to po prostu powiedzieć, bo wy macie szansę to usłyszeć. Zastanówcie się nad wychowaniem swoich dzieci na drodze, w ruchu osobowym, w przejściu dla pieszych, ponieważ ja zawsze, zawsze najpierw zatrzymuję się i jak widzę, że samochód staje, to wtedy przechodzę. I pamiętam, że kiedyś opowiadałem historię, jak jechał sobie normalnie samochód, było ślisko, ja się zatrzymałem, samochód chciał wyhamować, mnie przepuścił i wiecie co? Nie wyhamował, bo było tak ślisko, że wjechał na połowę pasów. Praktycznie stanął szybą pasażera vis-a-vis mojej twarzy. Więc gdybym ja wtedy wszedł, byłbym na masce tego samochodu.
Ale to, że ja po prostu się nie kłócę z samochodem, bo to nie ma sensu, prawdopodobnie uratowało mi, no może niekoniecznie życie, bo samochód nie jechał szybko, ale warunki były takie, że na pewno by się to odbyło z jakimś uszkodzeniem ciała. Więc moi drodzy, zastanówcie się naprawdę nad tym wszystkim. Niech ta historia będzie dla was pouczająca i wbij sobie do łba. Nawet jeżeli prawo ci mówi, że masz pierwszeństwo, to wiedz, że nie masz pierwszeństwa na przejściu dla pieszych. To jest miejsce uprzywilejowane i naprawdę wsadź sobie honor do dupy, przepuść auto. A jak ciebie przepuszcza, to wtedy weź. I tym dzisiejszym materiałem od serca, żebyście nie przeżyli tragedii we własnej rodzinie. Zapraszam do przemyślenia. Chciałem się podzielić i naprawdę zastanówmy się nad sobą i nie wykucajmy się o duperele, kto ma pierwszeństwo, a kto nie, ponieważ w tym przypadku działa prawo dżungli. A to prawo dżungli jest takie, że w zderzeniu z samochodem ty nie masz, nie miałeś i nie będziesz mieć szans, bo fizyki nie oszukasz. Pozdrawiam was serdecznie, czołem z Panem Bogiem.